Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zerknijmy na stan opon od Continentala zimówki z 2015 roku. Czyli ósmy rok bije. Zobaczcie, że nawet na rantach w ogóle nie jest wytarta. 8 lat. A jak wam pokazywałem trzyletnie, całoroczne, no to właśnie w całorocznych jest problem, że się ranty wycierają. Bardziej to widać z przodu. To jest właśnie problem całorocznych. A tutaj z przodu zero, słuchajcie, wytarcia. Ośmioletnia zimówka. Widzę, że produkcja rumuńska. ContiWinterContact. No to trzeba pochwalić Continentala. Między lamelami też zero pęknięć. Dzięki, trzymajcie się.